Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj coś dla osób pracujących dużo przy biurku. Ból pleców, barków, szyi czy też problemy z oddychaniem. Brzmi znajomo? Coraz więcej osób zmaga się z tymi dolegliwościami. Jak sobie pomóc? Pokażę Wam dzisiaj kilka prostych ćwiczeń, kilka, kilka prostych sposobów ćwiczeń, jak poradzić sobie z tymi dolegliwościami, a także jak poprawić mobilność barków oraz szyi. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Podczas pracy biurowej cierpi praktycznie całe Twoje ciało. Dlaczego? Podam, podam przykład. Siedzimy sobie na krześle, niezależnie od tego, jak, jak bardzo byłoby ono wygodne, dostosowane, znaczy krzesło czy też fotel biurowy, natomiast sam fakt, że siedzimy dłużej niż pół godziny, czterdzieści minut, tym bardziej ponad godzinę, dwie, trzy, a bardzo często zdarza się, że pacjenci, którzy do mnie trafiają, yy, mając pracę biurową, bardzo dużo siedzą przy biurku, nie odrywają się od swojej pracy. Co się wówczas dzieje? To nie jest tak, że ktoś może sobie przypomnieć, dobra, muszę siedzieć prosto. No nie da się siedzieć prosto cały czas. Mięśnie są na tyle silne i stabilne u dużej części osób, żeby byli w stanie wysiedzieć dłuższą chwilę. I co się wówczas dzieje? Dzieje się tak, że postawa leci. Raz, że biodra są zamknięte, powinny być otwarte. To są pozycje otwierające biodra. Choćby to, że kładę jedną nogę, otwieram lewy staw biodrowy. Inaczej układa się, ustawia się yy, głowa yy, kości udowej względem panewki. I to jest dobre i zdrowe dla stawów biodrowych. Powinniśmy tak siedzieć. To samo z drugą nogą. Możemy naprzemiennie. Raz jedna, raz druga noga. I to już jest bardzo fajne i rozluźniające dla mięśni. Ale warto to robić na siedząco, wtedy te biodra mamy oba otwarte. To jest jedno. Dwa. Inaczej ustawia się miednica. Jeżeli stoimy, to jednak to ciało nasze jest w jakimś tam ruchu, możemy się troszkę pogibać na boki, popracować. I gdy, gdy powiedzmy mamy blat i biurko, biurko na wyższej wysokości, biurko regulowane elektrycznie, jesteśmy w stanie lepiej i wydajniej pracować, ponieważ możemy się poruszać na boki. Poruszać na boki, trochę, trochę gdzieś tam wkładać w balans. Natomiast jeśli inaczej się ustawia miednica, ona jest ciut w, w lekkim przodopochyleniu. Natomiast siadamy, to ona już jest, idzie do, bardziej do tyłu pochylenia. Do tego dochodzi to, że kręgosłup robi się bardziej zwęczały, plecy się pochylają, dochodzi do tego, że tu jest takie wypłaszczenie w odcinku lędźwiowym.
Plecy robią się okrągłe, barki, tam są też duże napięcia w tych plecach, w, tej, w tym odcinku piersiowym. Barki idą do tak zwanej protrakcji, czyli też się wychylają do przodu. To samo jest z głową, bo jeżeli pracujemy przy monitorze, pracujemy przy, przy biurku, przy monitorze, czy też przy laptopie, wiadomo, że ta głowa idzie gdzieś tam bardzo do przodu, bo klawiatura względem tego ekranu też nie jest dostosowana. Powinniśmy mieć tak, klawiaturę i na wysokości oczu na wprost monitor. Niestety to wszystko razem w laptopie nie jest odpowiednio dostosowane. Przez to tą głowę też pochylamy, ona jest w protrakcji, odcinek szyjny bardzo mocno cierpi, tam są duże, tam dochodzi do dużych przeciążeń w tym odcinku. Co jeszcze jest ważne, to że klatka piersiowa się zamyka. Wtedy ta przepona, to jest mięsień oddechowy, który jest pod żebrami, bardzo ważny mięsień. Tak naprawdę dużo osób ma problem z prawidłowym oddychaniem, ale to tak na marginesie. Dlatego też właśnie, że siedzą, ściskają tą przeponę, narządy wewnętrzne pracują, też się podciągają do góry, bo mają swoje połączenia powięziowe, więzadłowe i, i też naciskają, napierają na, na, tą, na tą klatkę piersiową, napierają na przeponę. Żołądek może też naciskać na przeponę. Często od pacjentów słyszałem, że mają problemy z kłuciem po lewej czy po prawej stronie. Jeżeli po lewej stronie, zaraz włącza się strach, czy to przypadkiem nie jest zawał. Idą do kardiologa, robią wszelkie możliwe badania kardiologiczne. Okazuje się, że serce czyste. Co może być? Najprawdopodobniej przepona, która właśnie tutaj uciska klatkę piersiową, gdzieś tam może do serca i, i stąd te problemy mogą, mogą wynikać. Bardzo często właśnie zlokalizowałem ten problem pod przeponą, wchodząc palcami pod przeponę, rozluźniając tą przeponę, te kłucia mijały. Dlatego to jest bardzo ważne, że całe ciało cierpi. Ja Wam zaraz pokażę, bo odcinek jest o mobilności akurat barków i szyi, ale nie chciałem też pominąć tematu jakby całego ciała, czyli stawów biodrowych, odcinka piersiowego, bardzo ważnego odcinka lędźwiowego, prawda? Także zaraz przejdziemy do ćwiczeń. Zanim zaczniemy ćwiczenia właściwe, które Wam za chwilkę pokażę, to powinniśmy zacząć od rozgrzewki, czyli takie delikatniejsze ćwiczenia. Wprowadzamy całe ciało w ruch. Tutaj mówimy o odcinku szyjnym i odcinku i, i, i barkach. Także ja Wam chciałbym pokazać właśnie tą, tą część naszego ciała. Zaczynamy od, od odcinka szyjnego. Patrzymy na wprost, kładziemy sobie palec wskazujący na brodzie i nie to, że pchamy jakoś specjalnie mocno do tyłu, ale dajemy taki impuls dla odcinka szyjnego. Ja sobie stanę bokiem, żeby to było lepiej widoczne. I tak. Dajemy tylko impuls, cofamy brodę.
dziesięć powtórzeń. To będzie pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie. Pozycja wyjściowa, cofamy tą brodę. Z pozycji wyjściowej rozciągamy kark, mięśnie karku i delikatnie do tyłu, bez jakiegoś mocnego szarpania. Natomiast warto też to robić. Oczywiście, jeżeli nie mamy jakichś tam zawrotów głowy, wszystko jest w porządku, możemy to wykonywać. Kolejne, trzecie ćwiczenie na odcinek szyjny. Ruchy skrętne w lewo, w prawo, po pięć na stronę. Oczywiście nie chodzi o to, żeby całym ciałem się prze, prze, przesuwać, skręcać, tylko barki są ustabilizowane i skręcamy w prawo i w lewo. Czwarte ćwiczenie, bez unoszenia barków, nie kompresujemy sobie, nie pomagamy. Staramy się prawym uchem dotknąć do prawego barku, rozciągnąć ten odcinek szyjny, cały tutaj mięsień. I to samo jeżeli chodzi o, o prawą stronę, bez unoszenia barków. Po pięć siedem razy na stronę, myślę, że jest wystarczająco na początek. Mamy, mamy odcinek szyjny, teraz barki. Co możemy zrobić z barkami? Zawsze należy pamiętać o tym, że podczas ćwiczeń oddychamy sobie swobodnie. Nie możemy zatrzymywać oddechu, bo to jest bardzo ważne, żeby to razem ze sobą współgrało. Czyli robimy tak. dziesięć razy. Kolejne ćwiczenie. Ściągamy łopatki do tyłu. Po dziesięć razy do tyłu i dziesięć razy do przodu. Mamy to ćwiczenie, ręce luźno, bo na pewno lekkie zmęczenie będzie na sam początek. Kolejne. Proste ręce łączymy u góry. Hop i u góry. Łopatki dzięki temu się unoszą i pracują, bo te łopatki też muszą pracować w różnych płaszczyznach. Kolejne ćwiczenie. Naprzemiennie prawa, lewa, też po kilka ruchów. Następne. Ręce w pięść na wysokości pięści, na wysokości klatki piersiowej. Ściągamy łopatki raz, dwa, trzy, szeroko, żeby to nie było coś takiego, bo to będzie już niepoprawnie. Ta łopatka nie, nie, te łopatki nie pracują w, w, w prawidłowej płaszczyźnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Na początek to będzie po te pięć, siedem razy, nawet pięć razy, pięć powtórzeń też będzie wystarczająco, jeżeli ktoś nie ćwiczył w ogóle, a, a chciałby trochę te, te łopatki, tutaj te barki uruchomić i w ogóle całą klatkę piersiową. Mamy, mamy kolejne ćwiczenie rozgrzewkowe, że tak powiem. Mamy to. Co teraz możemy zrobić jeszcze? Można oczywiście jeszcze położyć dłonie na barki, kilka ruchów do przodu, do tyłu.
I wystarczająco łopatki mamy już tutaj rozgrzane. Mimo wszystko nie należy, należy pamiętać o tym, że, żeby jeszcze rozgrzać trochę tutaj kręgosłup biodra, czyli w lekkim rozkroku, dłonie na, na biodra, robimy ruchy okrężne, kilka ruchów pełnych w jedną, w drugą stronę, ruchy skrętne tułowia w prawo, w lewo, z zatrzymaniem tutaj tułowia, żeby się rozciągnąć i w drugą stronę. Kładziemy dłoń na kark, nie pchamy go do przodu, delikatnie yy, poniżej, poniżej potylicy. Pochylamy się do boku, żeby to też nie było jakoś tam koślawo, tak? Do boku i w drugą stronę. Jak już mamy tą rozgrzewkę, rozgrzaliśmy sobie stawy, możemy przejść do kolejnego etapu. Kolejny etap. Mamy już rozgrzewkę, zaczynamy teraz ćwiczenia z taśmą oporową, z, z, z gumą, taką tak zwaną TheraBand. I tak, łapiemy sobie tą gumę i ściągamy do tyłu, żeby troszkę tą mobilność barków poprawić. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, w każdym moim filmie o tym wspominam, że nie należy y, ćwiczyć z bólem. Jeżeli jest jakiś problem bólowy, najpierw idziemy do terapeuty, diagnozujemy problem, szukamy tej przyczyny, leczymy i dopiero wracamy do treningu. Jakikolwiek by to był trening, należy wrócić już po wyleczeniu. Jedziemy. dziesięć razy. Wszystko to dla zdrowych barków. Hop, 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 hop. Jest to ciężkie, dodatkowo, dodatkowo dochodzi opór gumy. Można by to było jakimś dłuższym kij, kijem robić, natomiast, yy, czy jakąś laską gimnastyczną, natomiast uważam, że fajnie jest to zrobić z gumą w ten sposób. Ja sobie dałem tutaj większy opór, oczywiście można to zmniejszyć, można zrobić w ten oto sposób i też będzie mniejszy opór, ale będzie opór. I ćwiczymy. Dobra, kolejne. Łapiemy sobie za gumę. Im krócej damy, tym większy opór. Wiadomo, że jak damy tak, to nie, nie, praktycznie tego nie rozciągniemy. Dajemy sobie taki opór, żebyśmy byli w stanie wykonać to ćwiczenie. Łapiemy w, mocno w pięści i rozciągamy szeroko na wysokości klatki, na wysokości klatki piersiowej. dziesięć powtórzeń. Nie jakieś szybkie ruchy, tylko powoli i oddychamy.
dziesięć powtórzeń. Mamy trzy serie po dziesięć. Na początek zalecam, niech to będą trzy serie po pięć razy, ale porządnie. Z biegiem czasu zwiększamy do siedmiu powtórzeń. Jak już się wyrobimy i ćwiczymy dłużej, możemy robić trzy serie po dziesięć razy. Kolejne ćwiczenie. Oczywiście znowu stajemy w rozkroku lekkim, to chyba nie muszę powtarzać. Natomiast robimy ten oto ruch. Nie za nisko, bo tak już to ćwiczyliśmy w poprzednim ćwiczeniu. I ści-, i ściągamy łopatki. Łopatki sobie pracują do tej wysokości. Też dziesięć powtórzeń. Jeżeli ktoś jest wprawiony, trzy razy po dziesięć. Na początek trzy razy po pięć, potem trzy razy po siedem, trzy razy po dziesięć, jeżeli już trenujemy dłużej. To już mamy trzecie ćwiczenie na barki z taśmą oporową. Ale barki barkami, ważne są też tutaj mięśnie naramienne, które obudowują nasz staw. Są bardzo ważne, żeby ten staw był silny. Stajemy sobie na taśmie na tyle, żebyśmy mogli być w stanie tą taśmę oporowo pociągnąć do góry. I w ten sposób. I tak. Lekko brzuch w napięciu, klatka piersiowa wyprostowana, barki lekko ściągnięte do tyłu, łopatki ściągnięte do tyłu i wykonujemy. Swobodnie oddychamy. Robimy na początek trzy razy po pięć powtórzeń, z biegiem czasu może być to po miesiącu trzy razy po siedem powtórzeń, po dwóch miesiącach na przykład trzy razy po dziesięć. Ale tu jakby indywidualnie dostosujemy, widzimy sami, jaki robimy progres, jakie robimy postępy. Mamy taśmę TheraBand. Teraz pokażę Wam w pozycji leżenia przodem ćwiczenie również związane z barkami i z łopatkami. Kładziemy się przodem w ten sposób, opieramy czoło o matę, kładziemy sobie ręce w ten sposób. Tu musi być dziewięćdziesiąt stopni. Kąt między ramieniem a łokciem, to samo między linią pachową a ramieniem. dziewięćdziesiąt stopni. Nie może to być tak, nie może to być tak. Ma być dziewięćdziesiąt stopni. To samo tutaj. I tak, nie możemy robić dużych przeprostów, ponieważ jest to szkodliwe dla odcinka lędźwiowego. Te przeprosty przy dużych przepuklinach powodują duże problemy. Również jeśli chodzi o odcinek szyjny, nie możemy takich przeprostów z tyłu robić. To ma być lekkie oderwanie czoła od, od podłoża, a głowa jest w przedłużeniu tułowia. To jedziemy. Odrywamy czoło i robimy. Raz, dwa, trzy. Oddychamy swobodnie. Cztery, pięć.
Dla początkujących dwie serie po pięć razy. Z biegiem czasu można zrobić dwie serie po siedem razy. Ci, co już dużo więcej ćwiczą, myślę, że powyżej trzech miesięcy, mogą robić trzy serie po dziesięć razy. Na sil-, silne barki, silne łopatki. To jest pierwsze. Drugie ćwiczenie. Odrywamy czoło i robimy. Ściągamy łopatki. To ma iść do dołu. Raz, dwa, oddychamy swobodnie. Trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Czoło oparte, ręce luźno. Taka sama analogia jak w poprzednim ćwiczeniu, jeżeli chodzi o powtórzenia. Po chwili przerwy trzecie ćwiczenie, ostatnie, jeżeli chodzi o barki. Odrywamy czoło i ruch okrężny. Pięć razy, tak jakbyśmy pływali. Trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy i analogicznie tak tyle samo powtórzeń, co podczas pierwszego ćwiczenia. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, co chciałem Wam pokazać. Ja zapraszam Was do polubienia mojego kanału, zasubskrybowania, kliknięcia dzwoneczek, po to, aby Wam się wyświetlały kolejne moje filmy, które pojawiają się co tydzień raz w tygodniu, w piątek o godzinie dziewiętnastej, już cyklicznie. Także komentujcie, polubcie mój kanał, zasubskrybujcie, polecajcie go znajomym, wchodźcie ze mną w interakcję, na każdy komentarz, jaki dzisiaj pod innymi filmami odpowiadam. Tutaj jeszcze na koniec dam linka pod, pod tym filmem odnośnie taśm, które można sobie zakupić. To też było w poprzednim, w poprzednim filmie, natomiast jeszcze wrzucę linka do tego filmu. No i co? Żegnamy się. Mam nadzieję, że trwaliście do końca. Jeżeli tak, to to oglądacie. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.